I can't believe that. I must have blacked out. I need to get out of here. I have the worst feeling that something is following me.
Witam was wszystkich, z tej strony Jade. I dzisiaj jest Halloween. I postanowiłam, że nagram Slendera. Nie wiem, czy głos się nagra. Mam nadzieję, że tak. Głośnik mam trochę zmniejszony, bo jak mi się Slender pokaże, to pewnie ryknę. Więc jakby nagle krzyknęła, to błagam, ściście swoje głośniki. Bo może się to dla was naprawdę źle skończyć. Kurwa, boję się, no. Jeśli dobrze wiedziałam, to chyba na razie tylko Vertes i Bunnycop to grał. A raczej grali. Oczywiście mój język polski się odzywa. Zresztą niepoprawny. Ale cóż. Boję się jak cholera, nikogo nie ma obok mnie. W każdej chwili mogę zacząć wrzeszczeć jak wariatka. Dlatego jak ktoś ma na słuchawkach, to błagam, żeby miał się na baczności. Bo naprawdę może się to dla niego bardzo źle skończyć. Nawet jak nie będzie słychać... Aha. Mam nadzieję, że nawet jak nie będzie słychać głosu z gry, to mam nadzieję, że chociaż się nagra mój. No wiecie, chodzimy sobie, wiecie jak wygląda, znaczy brzmi sygnał, że jest Slenderman. Kurde, coś czuję, że zlamię tą grę, bo nie mam na razie żadnego z kluczyków.
A za drugim podejściem złapano go bez kluczyków. Jak wiecie kogo, to gratuluję. Bo mówię o konkretnej osobie. Jezu, nie wiem, o czym mam tu gadać. Tak się boję, że po prostu język odmawia mi posłuszeństwa. Co chwila się gapię na boki, jakbym to ja była w tej grze, a nie postać. Właściwie jestem w tej grze, ale jakbym ja była tą postacią, która chodzi w grze, a nie kurde sterowała nią. Naprawdę, jak wyłączę nagle grę, to przepraszam, ale po prostu moja psychika nie wytrzyma. No fakt, że lubi się bać, ale cholera jasna, no nie za bardzo. Może nie ma go, nie ma kluczy. Mogłam zajrzeć na mapę, kurde, przed zaczęciem gry. O, tu jest przejście. Już myślałam, że ślepy zaułek z dwóch stron. Boże, jak ja się boję. <laughs> Boję się, no. Czuję, że chodzę ciągle w kółko. Jest! Ludzie, kluczyk! I zaraz zaczną się moje wrzaski ze strachu. Mam nadzieję, że nie zgapiłam od kogoś tej części, ponieważ ja nie chcę od nikogo zgapiać, naprawdę. A to, że na przykład ktoś wybrał razem ze mną tą mapę, to zwykły zbieg okoliczności. Uznałam po prostu, że ta mapa jest straszna, bo jak grałam w nią pierwszy raz, to wyłączyłam po pierwszym kluczyku. Tak, i chyba zaraz znowu wyłączę, bo naprawdę boję się. Dobra, gapimy się w ziemię. Kurde, ktoś dzwoni!
Dobra, ludziska, już jestem. Przeszłam kawałek, bo nagrywanie mi się nie włączyło. Dzwonił do mnie mój chłopak i się pytał, co ja właśnie robię. No powiedziałam mu, że gram Slendera i że nagrywam. I powiedziałam, że jak skończę, to do niego zadzwonię. Mamy już dwa klucze. Co mnie nie cieszy. Jak zaraz ja tu spotkam Slendermana, to kurde, chyba się posram ze strachu. Glowstick poszedł. Kurw. Fajne, że wróciłam do statuły. Czy mnie właśnie coś zepchnęło? Błagam, niech ta gra się skończy. Coś mnie spycha! I to bynajmniej nie przez myszkę. Nie, ja idę tak. Sorry ludzie, naprawdę nie wytrzymuję. Dlaczego cały czas trzymam rękę na escape'ie? Czemu wróciłam do punktu wyjścia? Wydaje mi się, jakbym chodziła w kółko. On tam był, on tam był, la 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 la. Siostra, idź stąd.
Nie.
Idź, bo cię Slenderman zje.
Nie.
Ja nie wierzę w to, że ty mówisz.
I właśnie słyszeliście moją siostrę, jeśli ją było słychać. Widziałam tylko raz Slendermana i już boję się jak nie wiadomo co. Dobra, glowstick rzucony za mną. Długi korytarz, no, nie, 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 nie. Dobra, nie ma go. Uff. Ludzie, czy mi się wydaje, czy ja w kółko chodzę?
Ty księżyc.
Nie, dobra, idziemy prosto, ludzie.
A ile masz kartek?
Nie no, ludzie, ja tu byłam! Mam dopiero dwa klucze, a już kurde boję się jakby nie wiadomo co. Nie patrzę się na bok, nie patrzę się do tyłu i kurde jestem happy. Czy mi się wydaje, czy mi się gra ścina? Jezu, co jest? Latarka mi pada! No nie, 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 no nie, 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 nie. Chyba niedługo wyłączę, bo już nie wytrzymuję. Czemu postać tak wolno chodzi? Jezus Maria! Jezu, ludzie, ja nie mogę! Teraz mi się glowsticki skończą, a jak się wzdrygnęłam.
Jezus Chrystus.
Nie, to koniec gry, ludzie. Moja postać chodzi coraz wolniej. Poddaję się.
Gra ci się ścina.
Nie, dobra, ludzie, koniec. Gra mi się ścina.